Cześć, witajcie. Odcinek warsztatowy. Trochę mamy inne ustawienie z racji tego, że mamy duże ciągniki, a przy dużych ciągnikach możemy robić na 4 bądź maksymalnie na 5 stanowisk, nie na 6. Trochę to jest inaczej w tym momencie ustawione. No i kwestia jest tego typu, że trafiają się coraz poważniejsze usterki. W Johnie nie walczę z jakąś mega poważną usterką, ale usterka jest mega pracochłonna. A mianowicie szukam braku reakcji na lewych gniazdach i nie ukrywam, no już któryś dzień z kolei z tym walczę. Mam w tej chwili zamontowany cały kompletny rozdzielacz. Mam już w tym momencie wszystko tutaj posprawdzane, powymywane. Na razie nic. Znaleźliśmy w rozdzielaczu głównym no jedną rzecz, która no być może, że będzie miała wpływ na to, <clears throat> że to będzie nam powodowało właśnie brak tych lewych gniazd, bo prawe gniazda mamy w zasadzie prawidłowe. Lewe mamy ciśnienie prawidłowe, ale bardzo wolno wstają. No mamy definitywnie gdzieś problem z LS-em. Tylko weź to teraz bądź mądry i to znajdź. Zobaczymy. Ja jeszcze walczę. No coś muszę w końcu znaleźć. Prędzej czy później. Mam nadzieję, że prędzej. Bo niestety, ale maszyn przybywa znów. A one nie chcą wyjeżdżać. Claas. Ares. Jakiś tam. Przedni most w całkowitej rozsypce, tak jak widać. Łącznie ze zdemontowaną belką główną, w której mamy uszkodzony wałek ataku. Regenerujemy wałek ataku. O, zęby są naprawdę w bardzo ładnym stanie, więc nie będziemy absolutnie tutaj... No tu i tak się koszt zbierze, bo jednak ten most jest w fatalnym stanie. Z tego względu, że tak, z tej strony mamy uszkodzoną zwolnicę, mamy powyszczerbywane zęby na satelitach, na półośkach. Z tamtej strony całkowicie urwał się łącznik krzyżaka, ponieważ ten ciągnik jest bardzo świeżo po remoncie tego mostu. No i tak widzicie, jak wygląda świeżo ciągnik po remoncie mostu. Dobra, po kolei. Tutaj, tak jak mówię, robimy atak, robimy zawieszenie, bo no nie mamy tu tych tulei, nie ma co ukrywać, one są bardzo mocno zużyte. Reszta wygląda, tak jak mówię, nieźle. Robimy wahacze, robimy zwrotnice, robimy wszelkie uszczelnienia, plus, tak jak mówię, tutaj idzie nowa zwolnica, oprócz wieńca, bo wieniec jest w bardzo ładnym stanie, nic mu się nie stało. On miał awarię na pewno, Dosyć poważną niedawno, bo tak jak widać nawet po wieńcu, że no on jechał. Także tu albo łożyskowanie się rozpadło, to samo jest w obudowie, ale no to nie jest powiedzmy coś, co dyskwalifikuje. No jeżeli zęby są ładne, to tutaj absolutnie nie będziemy tego kosztu już dodatkowo zwiększać, to będzie chodziło. Więc tu mamy dosyć grubo na tej stronie. Na drugiej stronie mamy urwane krzyżaki. No myślę, że powód jest dosyć banalny. To wcale nie jest związane z jakością tych krzyżaków. Tak wygląda łącznik z pourywanymi krzyżakami. To się stało w bardzo krótkim czasie po remoncie tego ciągnika. Powodem było to, że półośka została źle złożona. Jeżeli złożymy nieprawidłowo półośkę, dostaje bardzo poważnej wibracji i na to trzeba mega po prostu zwracać uwagę. Jeżeli złożymy źle półoś, wibracje zniszczą wszystko. Dosłownie. Żebyśmy nie wiem jaki krzyżak tu założyli, po prostu on zostanie absolutnie zniszczony. No tak jak widać na załączonym obrazku się po prostu urwał półośka. Widać, że była naspawywana dosyć po chamsku. No my też regenerujemy oczywiście, ale tak jak widzicie tutaj chodzi w tym miejscu, akurat chodzi praktycznie w tym miejscu. Ona oczywiście też jest przesuwna, więc ten punkt styku jest akurat, wypada praktycznie na czymś, co możemy nazwać regeneracją półośki. Niestety półośki idą nowe. Tutaj ta idzie z racji tego, że po prostu się urwała, natomiast druga idzie z racji tego, że jest po prostu wyszczerbiona na zębie. Tak jak mówię, tutaj coś się kiedyś zadziało, ktoś to złożył i no i tak to zostawił. Nie wiem, czy teraz ją przekręcę. Gdzieś. A, regeneracja też była, widzicie. O, też była regeneracja przeprowadzana. Tutaj trochę lepiej komuś wyszło. Właśnie ta półośka była wyszczerbiona. Tak, tutaj mamy ślady. To będzie wypadało. O, gdzieś jeszcze jest jeden ząb taki, muszę przekręcić. Najwięcej zadziało się na satelitach i tutaj też satelity są zakwalifikowane do wymiany. I też to nie jest jeszcze koniec absolutnie, bo tutaj jeszcze coś podobno wyje. Mam nadzieję, że to była tylko i wyłącznie kwestia tego właśnie mostu, że tej wibracji mostu, bo jak nie, no to mamy dosyć poważną rozbiórkę tego ciągnika. Coś tu jeszcze było, ale już w tej chwili, no nie pamiętam. Będę musiał zerknąć sobie do dokumentacji przyjęcia maszyny. Masej, tutaj to temat rzeka. Od przodu do tyłu, oprócz silnika. Przynajmniej na razie tak to wygląda. Przód mamy już całkowicie złożony, zregenerowany.
Tu się wszystko rozjechało, dosłownie. Mamy nowy atak. W zasadzie powinniśmy wymienić obudowę dyfra, której niestety, ale nie zdobyliśmy, więc troszeczkę musieliśmy ją, no, że tak powiem, po warsztatowemu potraktować, żeby to mogło pochodzić. Powinno to żyć. Nie, myślę, że raczej no, nie rozpadnie nam się to. No, nie chce mi się już teraz szukać części do niego. Przód, tył, teraz tył. Tu jest w takim samym stanie jak i przód. Czyli atak rozjechany totalnie. Tu wszystko się rozpadło. Rozpadły się łożyska wałka atakującego, które zniszczyły nam dosyć poważnie. O, blok z John Deere'a, jeszcze z nim walczę. Tylko teraz muszę się rozejrzeć, gdzie części się znajdują. Jest. Tak wygląda wałek ataku. A tak wygląda jego łożysko. Lala, co? Super. Stan idealny, łożysko znikło całkowicie. O dziwo! O, klient ma tutaj... Płyty nie przykryłem. Szkoda, żeby się uszkodziła. Już muszę sobie chyba nową płytę też dociąć, żeby jej nie... bo się połamała. Ma klient szczęście, że po prostu przeżyła obudowa, bo to jest bardzo rzadki temat, żeby ta obudowa po prostu była w stanie przeżyć tą awarię. Mamy w tej chwili już zamontowany nowy, używany atak, ale w bardzo ładnym stanie, naprawdę, jeżeli chodzi o zęby, no tutaj nie mamy się absolutnie do czego przyczepić. No, gdybyśmy mieli do czego się przyczepić, no to byśmy go, że tak powiem, nie brali. Oczywiście no, ruszyłem, ale luzu nie słyszycie, bo jeszcze nie jest zamontowany, jest na razie wrzucony tylko. Ciągnik jest dosyć duży, więc musimy teraz zdjąć zwolnicę, założyć z powrotem zaczep. Daniel, widzę, tu już uzbroił WOM cały, więc teraz trzeba założyć zaczep, bo no nie ma po prostu na czym fizycznie go podstawić bezpiecznie i bezpiecznie pod nim pracować. Montujemy zaczep, tam sobie leży. Podstawiamy kobyłeczki, zrzucamy zwolnicę, wrzucamy półośki, wrzucamy w zasadzie nie półośki, tylko elementy tutaj zamykające łożyskowanie i będziemy teraz bawić się w ustawienie dokładne luzu międzyzębnego i zazębienia samego, czyli będziemy musieli sobie to pomalować zęby i dokładnie to sprawdzić, żeby wszystko było w jak najlepszym porządku, no i ten ciągnik sobie dłuższy czas po prostu popracował bez kolejnej awarii. Same hamulce tutaj mamy w niezłym stanie, ale oczywiście profilaktyka, tutaj tarcze idą nowe, uszczelnienia idą nowe. Hamulec ręczny doszczętnie zniszczony.
Tej płyty nie mogę dostać, jest gdzieś tam w oryginale dostępna, ale nie będziemy się w to bawić. Rzucę ją na dół, no ona jest, jako że to jest hamulec ręczny, to i taką można by było zostawić, ale oczywiście to by było dosyć nieprofesjonalne. Pójdzie na tokarkę, ja ją sobie ładnie zabielę, żeby tutaj jednak, no żeby to wszystko wyglądało tak, jak powinno. Na szczęście te elementy się nie zużywają. W case'ie bardzo mocno one się zużywają, jakoś w Masaju, nie wiem, o dziwo się nie zużywają. No. Pod palcem trochę coś czuć, jest przygrzana, ale tutaj myślę, że jakieś 3-4 dychy, maksymalnie pół milimetra i praktycznie ja to zbiorę. Później my sobie ustawimy na rozpieraku. Rozpierak oczywiście nowy, tarcze no nowe, bo się porozrywały powiedzmy, więc na pewno nowe. Pompa też nowa, bo było duże zaopiłkowanie. Nie zdążyliśmy, prawdę powiedziawszy, jeszcze zrobić diagnostyki, ale tutaj przy tym stanie ciągnika, no myślę, że w ogóle nawet nie będziemy się nad tym, no na pewno nie będziemy się nad tym zastanawiać, tylko idzie całkowicie nowa pompa. Z tego względu, żeby, bo no, klient chce go zrobić naprawdę na tip-top. Piękne, szerokie gumy, ale no niestety, tak jak widzicie, mosty dostają ostro, ostro, ostro po wiwacie przy takich kołach, więc to, co fajnie wygląda, niekoniecznie musi się fajnie zachowywać. No niestety, ale w użytkowaniu, także no fajnie, pięknie, macie przyczepność, ale mosty się niszczą. Mosty się niszczą. Tu na pewno jest jeszcze do wyjęcia skrzynia. Także no dosyć domęczony egzemplarz ogólnie. Ładny, naprawdę ładny ciągnik, ale domęczony. Także tak jak Wam mówię niejednokrotnie, trzeba bardzo dużo dokładać starań albo kupić to naprawdę w dobrych pieniądzach. No tu akurat chyba był ten drugi przypadek, tak mi się wydaje, z tego co już się orientuję. No żeby ten remont wyszedł w sensownych pieniądzach i faktycznie taka maszyna w normalnych pieniądzach powiedzmy wróciła do pełnej sprawności, do życia. No i żeby się nie ucieszyć, ale jeżeli kupimy taki egzemplarz jak ten w cenie ciągnika sprawnego, no to sorry, ale można się dosyć poważnie władować na grubą minę i to będzie bolało. No tutaj też się zbierze koszt, nie będę tego podawał, bo tak jak wiecie, ja nie podaję kosztów, to jest kwestia między mną a klientem, ale tu się na pewno zbierze odpowiednia suma z racji samych zakupów właśnie części, z racji tutaj robocizny, oleje, filtry, pompa, trochę tego będzie. Troszeczkę tego będzie, ale no niestety klient chce to zrobić raz a dobrze, więc staramy się zrobić to maksymalnie, przejrzeć jak się tylko da, no żeby jednak ta maszyna po powrocie do pracy przez dłuższy czas przynajmniej jakichś poważnych awarii nie miała, bo jakieś drobne, no to no nigdy się tego nie da przewidzieć, ale chociaż tych poważnych, żeby uniknąć.
Ok, na chwilę obecną tyle. Dalszy ciąg, jak będziemy dalej działać. Ford zmienił swoją pozycję, tak jak widzicie. Nie zmienia to faktu, że jest do rozebrania. Ciągnik składany z worka przysłowiowego. Tak właśnie kończy. Nie wiem, po co ja go w ogóle, prawdę powiedziawszy, wziąłem. Trochę się sam nadziałem na ten remont. Mam problem z jednym z koszy, nie wiem, czy już Wam mówiłem. On mi się uślizguje. Złożony jest na pewno prawidłowo, natomiast coś się dzieje. Najprawdopodobniej teraz dopiero dochodzimy do odnalezienia przyczyny tej awarii. Czyli ustaliliśmy wszystkie skutki, złożyliśmy skrzynię i teraz szukamy przyczyny. Fajnie, nie? Ja jestem też zadowolony, ale biorąc taki ciągnik, niestety na warsztat trzeba się z tym liczyć, że najczęściej albo się ma farta, w tym wypadku niestety tak nie było, albo po prostu trzeba się liczyć z tym, że taki ciągnik rozbiera się minimum dwa razy, czyli składamy go, weryfikujemy, sprawdzamy, jak nie mamy szczęścia, no to teraz będzie poszukiwanie awarii prawdziwej i dopiero teraz jeszcze albo znajdzie się gdzieś na zewnątrz, albo znajdzie się jeszcze raz w środku i będę demontował całą skrzynię, rozbierał ją ponownie i weryfikował wszystko to, co ewentualnie mogłem pominąć. A prawdę powiedziawszy, nie powinienem pominąć niczego, bo naprawdę przyłożyłem się do tego cholernie solidnie i jest porażka. Dobra. Część dalsza nastąpi. Maseju mamy już poskładany tył. Na razie pomp nie zakładamy, przygotowujemy się do rozebrania skrzyni, ponieważ skrzynia też jest w tym ciągniku uszkodzona. Wstępnie jest już cały półuzbrajany, hamulce, wszystko jest poskładane, wyczyszczony i będziemy działać. A tu następny rodzynek. S5712. No powiem Wam, jak takie nowe ciągniki będą do nas trafiały na warsztat już, bo kiedyś na pewno będą trafiały, ale już, to jest chyba 21 rok, bo po datach na częściach widzę 20 rok, więc no 20 albo 21 rok. Rozebrany tył, uszkodzony WOM. To jest zaraz chyba po gwarancji. No, padło tutaj stwierdzenie, że chyba tak ma być. No, nie, no raczej nie. Chyba że chodziło bardziej o to, że tak ma być, że ma się rozpaść. Dosyć, no prawdę powiedziawszy, dosyć poważna awaria. Mamy uszkodzoną przekładnię wałka WOM-u.
Mamy dentystę tak zwanego, czyli mamy połamane zęby. Zobaczcie, co się stało z tulejką. No jeżeli tak niszczą się tulejki po przebiegu kilkuset godzin, no to powiem Wam, że jestem pełen obaw, jak te ciągniki będą chodziły. Co jest najciekawsze? No ten tryb tak czy inaczej mamy do wymiany, bo tak jak mówię, no tutaj się połamały zęby. Do wymiany mamy ten tryb, ponieważ też się połamały zęby. Są powykruszane, połamane. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, teoretycznie temu kołu nic się nie stało. Poza tym, że tu już też jest podebrana tulejka w środku. To tak dosyć, dosyć. A jest elementem niewymiennym. Gratulacje producentowi. Część tak zwany NS, nieserwisowany oddzielnie, można sobie kupić całe kompletne koło zębate. No i najprawdopodobniej tak będziemy musieli zrobić, bo to koło też już zaczęło się luzować. Już jest podtarte na tym, tutaj na tulejce. Jeszcze sobie dokładnie zwymiarujemy je, ale wychodzi na to, że będzie do wyrzucenia. Najprawdopodobniej porażka totalna, żeby nie można było wymienić tulejki ślizgowej w kole zębatym. To jest tragedia. No a dwa, tak jak mówię, jeżeli koło zębate na wałek wchodzi tak, nawet go teraz pewnie nie włożę z powrotem, bo ono musi w ten swój rowek wpaść. O. To jest taki mniej więcej luz, jaki to koło w tym momencie posiadało. Więc no to chyba sami sobie już teraz możecie odpowiedzieć na pytanie. No już teraz to wpadło za głęboko troszeczkę. O, tak o mniej więcej siedzi. O. Teraz możecie sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego poleciały zęby. No jeżeli koło jest w stanie tak się kręcić, tak pracować, no to porażka totalna. Więc mamy do wymiany minimum 2 koła, maksimum 3. A żeby było jeszcze ciekawiej, to prawdę powiedziawszy nie wiem, jak uniknąć tej awarii w przyszłości, bo jeżeli ta tulejka po raz kolejny zostanie po prostu starta, no to ta awaria najprawdopodobniej no też w niedługiej przyszłości się powtórzy. No jeżeli producent po prostu czegoś w międzyczasie tutaj nie zmienił. Więc tak to wygląda. Bardzo świeży ciągnik, praktycznie nówka sztuka można powiedzieć, a już z dosyć poważną awarią. I teraz wy mi mówcie jeszcze, że Stare Maseje 6000, one się, że to są złomy, bo się psują. Jak ten się będzie psuł za... To są lata 96, no za powiedzmy 20 parę lat, blisko, bliżej już prawie 30. Jak ten będzie się psuł za 30 lat, to też możecie mówić, że jest złomem. Tak jak tamten. Ale teraz z tych dwóch to sobie sami odpowiedzcie, co jest fajniejsze. Czy stara seria 6000, która przechodziła 20 parę lat, no i oczywiście ma swoje zużycie, ale ma też swój przebieg. Czy nowy ciągnik z przebiegiem kilkuset godzin, który już zaczyna się pomału rozsypywać. Moim zdaniem gratulacje. Do Masaja schodzą części. Będziemy zaraz zabierać się za składanie mostu. Tam stoi renówka, już ona wstępnie zaczęliśmy ją rozbierać, ale no tak jak mówię, no musimy też jakoś iść na bieżąco, więc składamy Claasa, składamy Maseja i wracamy zaraz do renówki. Ona też już niestety dłuższy czas czeka, ale no musi chwilę jeszcze gdzieś tam postać. Ford na razie znowu brak kontaktu z właścicielami. Mam nadzieję, że gdzieś ktoś się do mnie w końcu odezwie. Na razie tak samo, tak jak wiecie, jest to totalna porażka ze względu na właśnie na kontakt, tak? Włożyliśmy w niego już kupę kasy, a na razie jest jak jest. Dobra, tym miłym akcentem nowości na warsztacie kończymy odcinek. Trzymajcie się, powodzenia, cześć. A prawdę mówiąc, nie cześć, bo to nie jest rodzynek, który trafił do nas w przypadku, bo tych ciągników bardzo świeżych w ostatnich w przeciągu 2 tygodni mieliśmy 3 bądź 4 sztuki. Standardy zapychające się DPF, czyli wszystko programowanie, wypalanie serwisowe i tego typu rzeczy, odcinanie całkowite mocy z silnika, więc będzie wesoło, będzie coraz weselej, będziemy mieli co robić, oby tylko dało się to w ogóle w jakikolwiek sposób naprawiać. To raz, a dwa, żeby was, rolnicy i nie tylko, bo nie tylko rolników obsługujemy, było stać po prostu na te naprawy. Trzymajcie się, cześć!